Ano, jŏ sie nazywōm Kucharczyk Zofia. No i wiym ô takij bajce, kerõ mi moja babcia ôpowiadała, to już bardzo ôna je staro i downo. Ale przecie ôna niy ôd mie wyszła, no jeszcze tam skōndś, to ôna je bardzo staro, ta bajka. Było tak. Mioł chłop bardzo dużo dzieci. Przedtym to miały dużo tych dzieci. No i ôn tak mioł dużo tych dzieci, no i jeszcze mu sie tam urodziło jedno. Już mioł 12, jeszcze mu sie 13. urodziło. No i mówi tak: „Kobieto, kogo jŏ teraz do tego chrztu zawołōm, żeby ôkrzić to dziecko?” A bōł chłopiec. A ôna mówi: „No jŏ wiym”. No i wszystkich ôbwołałem wszyndzie wokoło, i swoich, i znajōmych, i już, ale to niy mōg kogo zawołać. A brakowało mu kobiety. Chłopa to mioł. A ôn mówi, ale mówi tak: „A to wyjdę na drogę. Kto będzie pierwszy set, to jŏ tego zawołōm se. Powiym mu, żeby set. A kobieta gdzie sa, będę chcioł ni poprosić, żeby posła w te kumy”. No i znano, nie znano, to będę, mówi. No i idzie kobieta, idzie kobieta, ôn jōm wziōn zatrzimoł, mówi: „Pani, nie chciałaby pani, mówi, do mnie przyjść w kumy, podać dziecko do chrztu?” A ôna mówi: „Bardzo chętnie, za co nie, pójdę”. No to mówi: „To dobrze, to a kiedy będzie ten chrzest?” No w tym co i w tym co, powiedzioł, nie. No i przysła. Ôchrzciyły tego chłopca Michał. No i wszyscy tam te krzciny, jakie tam mōg, takie zrobiły tam. No i mówi tak, ale sie tak dobrze ten chłopiec uczył, taki był, no, bardzo sie dobrze uczył. Wyuczył sie tak za doktora. No i ôna do niego mówi: „Będzie ci bardzo dobrze”. A już tak się znoł na tych chorobach, że gdzie do kogo poszedł, to mało kto, żeby ktoś przez niego nie uzdrowiony był. No ale ôna mówi tak: „Słuchaj, trafi ci się takie, że musi umrzeć, że nie wyleczysz go”. No to jak się dowiedziała, że on jest taki dobry, dobry ten doktor, okrzyknięty taki, ale to w okolicy. Zjeżdżały się po niego, a przedtem to kōńmi przecie i wozy. Nie było samochodu, nie tego, no i tak, że nieroz to musioł i dzień czasu jechać do tego chorego. No ale ôna mówi, a ôna przy nim w sindzie była, przy tym chorym. No i mówi tak: „Słuchaj, ale ci się trafi, że może i umrzeć, ale jak, powiem ci, jak jŏ będę stoła w nogach, to ty wyleczysz tego człowieka. A ja będę w głowach, to już nie wyleczysz go, żebyś wiedział ô tym”. I no i mówi, no to mówi tak: „No to będę wiedział”.
Pojechały do tego, poszedł do tych chorych, taka dziewuszka była choro, jedne, jedyną tę dziewczynę miały ino. No i on mówi tak, patrzy, ona stoi w głowie, przy głowie tej dziewczyny, ale on mówi tak, no trudno będzie, nie dam rady, żeby uleczyć, ale proszą się, klękają przed nim, ile pan będzie chciał, to dumę, aby uzdrowić. No on mówi, żeby mi wyszła ta dziewczyna. Ale mówi, no ciężko, no widzę, że nie da się uzdrowić. Nic z tej choroby nie wyjdzie, chyba musi umrzeć. Ale a oni się proszą, na litość Boga. Ale on się tak myśli. Mówi, że to przekręcić nią, gdzie ma głowę, to niech żeby miała nogi. A tego, no i oj, to już natychmiast, ale ona mu przygroziła, ta śmierć. Że jest bunt, że nie słucha i no robi po swojemu. No ale i ta dziewczyna wysła, bo nim przekręcały głową, gdzie miała nogi, to przekręcały nim głową i uzdrowił. No i tak, że taki było krzyknięty, tak mu było dobrze, że z odnymu w domu nie było tym dzieciom tak dobrze, jak do jednego niego. No ale później przygroziła, mówi, ostatni i pierwszy raz, ja ci przepuszczę to. Ale więcej, żeby tego już nie było. No i tak już nie posłuchał, więcej nie było, i tak się zakończyło.